Mam wypucowane, że my tu montujemy. Tu jest taki cycyk, który musi tam sobie podpasować. To jest ten sam wynalazek, co robiłem pukankę. No i jak widać, nierówno chodzi. Teraz jest na benzynie. Trochę go telepie. Wymiana świec nic nie pomogła. Będę chciał, nawet widać go właśnie może najlepiej w takich miejscach, że go trzepie. Będę chciał mu wyczyścić przepustnicę, z uwagi na to, że obstawiam albo silnik krokowy, albo przepustnicę, bo na gazie i na benzynie też tak kiepsko chodzi. Zaraz go przełączę na gaz. Poszedł, jak widać, go nadal telepie. Kompresję ma prawidłową na sto procent. Żaden cylinder nie ucieka, bo sprawdzałem. Tylko po prostu buja całością. Nie ma tak, że tylko dajmy na to pierwszy cały czas przerywa, albo tam drugi. Tylko raz na tym, raz na tym, raz na tym. Cały czas to jest, że tak powiem, równomiernie bujane. Dobra, zdejmuję filtr powietrza i dostajemy się do przepustnicy. Teraz lepiej widać, jak go telepie. Zacznijmy może od, zaczniemy może od tego, czy w ogóle jest układ szczelny. Głaskamy. Trzyma, trzyma, trzyma. Układ jest szczelny. Także tutaj raczej nie będzie przez to. Dobra, odkręcam to i zobaczymy, co pod spodem tam drzemie. To w ogóle fajny patent, zaraz wam pokażę, jak to wyjmę. Zobaczcie, jak to jest fajnie konstrukcyjnie zrobione. Tu jest, nie wiem, czy będzie widać. Tu jest jedna śrubka z takim trzymaczkiem. I tu jest druga. Odkręca się te dwie śrubki. Wyjmuje się ten trzymaczek. Strasznie gorący strzela. O, zdejmuje się ten trzymaczek. I po robocie. Przepustnica wyjęta. Zaraz ją wezmę całą. Rozbiorę, umyję i będzie wiadomo, co dalej. No to tak wygląda w środku tam.
Czy tam duży syf jest, czy nie, bo nie widzę stąd. Proszę sobie zobaczyć. Tak wygląda krokowiec. Nawet nie jest bardzo brudny, ale jest delikatnie wyklepany. Więc wezmę brake cleanerka, to wszystko. No nie chcę ostrości złapać. Wezmę to wszystko, umyję. Dużego syfu nie ma. Umyję to dokładnie. No i tu przepustnicę też otworzę, umyję. Jest delikatnie już wytarte. Nie ma aż takiego dramatu. Także myjemy. To zawsze... O, jaki syf sobie zostawiłem. To zawsze jak myjemy, nigdy tego nie skrobimy niczym metalowym, jak już coś, to zapałka i heja. Bo tak to można go bardzo łatwo uszkodzić. Także zawsze to tylko i wyłącznie delikatnie myjemy. Dobra. Jak umyję, to się włączę, zobaczycie, jak to wygląda. Mam już wszystko pomyte. Czy to widać? Jest taki delikatne wyrobienie, ale to jest tylko, że tak powiem, cień dosłownie. Także raczej nic nie będzie. Tu też jest tylko zarys. Trzeba złożyć będzie. Tu wszystko wymyte, czyste. No zobaczymy. Dobra, złożę tą uszczeleczkę lekko wazelinką, żeby to dobrze weszło. Tak samo tu lepiej sobie troszkę wazelinką posmarować i wtedy to będzie nam łatwiej złożyć. Dobra, smaruję, zakładamy i zaraz zobaczymy, co będzie. Dobra, mam wypucowane. Że my tu montujemy. Tu jest taki cycek, który musi tam sobie podpasować, że jak będziemy wkładali, to odpowiednio na swoje miejsce. I teraz tą blokadkę.
I wystarczy tylko to skręcić. Dobra, muszę przytrzymać ręką, żeby się nie przesunęło. Podłączamy elektrykę i, i sprawdzamy. No i niestety czyszczenie nic nie pomogło. Zawory są dobrze ustawione. Tak więc obstawiam raczej, że będzie problem albo w cewce. O ty, w przewodach. No to już chyba wiem, o co chodzi. W przewodach będzie problem. I trzeba kupić przewody i podmienić i wtedy zobaczymy. Bo wtryskiwacze wykluczam. Chociaż no na gazie już dużo lepiej chodzi. Jeszcze to nie jest igła. One nigdy nie grzeszą te silniki kulturą pracy. Ale, ale jest trochę lepiej. Chyba trzeba będzie jeszcze trochę na benzynie pojeździć i zobaczyć. Zresztą on i tak ma późno przełączanie, bo on ma dopiero powyżej siedemdziesięciu stopni przełączenie na gaz. Tak więc codziennie się robi te parę kilometrów na, na benzynie i dopiero idzie gaz. No mimo wszystko. Widać, ładnie cykają. Jak widać, jednak przydałoby się może czymś przepłukać te wtryski, nie wiem. Jest coś do płukania benzynowych wtryskiwaczy? No nie ma dobrego. Niestety. Ale jeszcze jak widać tu na niektórych elementach się stabilizuje, to jeszcze go rzuca. No, tam widać, nie jest to jakiś bardzo yy, wypadający. Na budzie już, już tak nie, nie czuć, nie czuć za bardzo. Ale jednak coś tam go majta. Widać właśnie na wtryskiwaczach. Widać, suchy nie cieknie, złożony na starej uszczelce. To jest zapocenie, które powstało przy robocie. Po prostu olej podszedł i z czasem zejdzie, nie będzie śladu. Płukanka go widać nie zabiła. Działa, chodzi. Ma się dobrze. Ten wyciek zlokalizowałem, co mało było płynu, pokazywałem wam. Zlokalizowałem, ale nie naprawiłem, bo mi się nie chce. Tu delikatnie puszcza od termostatu.
Taka cały czas kropelka stoi. Jak będzie bardziej, no to wtedy spuszczę. Teraz jakoś nie widzę siebie przy spuszczaniu płynu tutaj. Bo akurat nie pomyśleli i nie ma kranika, tylko trzeba węża zdejmować. Dobra, założymy filtr, zobaczymy, jak ten filtr wygląda. No i tak sobie to popierduję. Nie powiem, żebym był zadowolony z efektu. Jest lepiej, ale to nieznacznie. Ale chyba nic lepiej z tego nie wykrzesimy. Bo niestety kultura praca jest obca temu silnikowi. Jedyny plus, że cała operacja to jest piętnaście minut dosłownie, a jakbym się sprężył, to i myślę, że poniżej dychy bym się zamknął. Jest strasznie łatwy w obsłudze pod tym względem. Także tutaj się nie ma do czego doczepić. Strasznie gra ta listwa wtryskiwaczy. No i co, nic więcej nie zrobimy. A jeszcze wezmę, zobaczę, popsikamy. Popsikam przewody wysokiego napięcia, zobaczymy, czy będzie jakieś przebicie. Dobra, mam płyn do mycia i psikamy. No jakoś gorzej, żeby chodził, to nie widać. Zwykłą wodą nie polewajcie, bo jak jest gorący silnik, no to coś tam może pęknąć. Nie, nic się nie zmieniło, chociaż mnie trzepnęło wcześniej. No zobaczę, może jeszcze zainwestuję w przewody wysokiego, bo te są jeszcze chyba fabryczne. Beru w każdym bądź razie, nie wiem, czy to będzie widać. Z Beru. To chyba nie są fabryczne. Pewnie były zmieniane. Ja jeszcze go delikatnie podtelepowywuję. No nic, na dzisiaj koniec z nim. Co o tym sądzicie? Zostawilibyście, czy byście robili dalej? Ja chyba raczej jednak zostawię. Napiszcie w komentarzu. Na razie, hej.